Dostaliśmy właśnie nowe informacje odnośnie drugiego sezonu Ninjago Powstanie Smoków prosto od Doka Wyatta, jednak tym razem nie są to dobre informacje, a przynajmniej w pewnym sensie. Jeden z użytkowników zapytał go na Twitterze o to, czy będą smutne momenty bądź smutne odcinki w drugim sezonie Powstania Smoków, co Doc Wyatt potwierdził. I mimo tego, że na ten moment nie wiemy dokładnie, co to będą za odcinki bądź też smutne momenty, to śmiało można się tego domyśleć na podstawie wcześniejszych informacji, jak i sezonu pierwszego. Według mnie najbardziej prawdopodobne są dwie opcje. Pierwsza, zobaczymy retrospekcję ze śmiercią mistrza Wu, o tym, jak stał się duchem i będzie to właśnie w tej krainie umarłych, którą odkryje Cole, albo po prostu podczas rozmowy mistrza Wu właśnie z Colem. Opcja druga, zobaczymy Pixal, jednak Pixal, która odchodzi od Zane'a. Obstawiam, że po fuzji Zane mógł zostać zniszczony i dlatego Pixal wstawiła go do tej kapsuły z odcinka dziewiątego, była to taka kapsuła naprawcza, a sama poszła coś robić, bądź też poświęciła siebie, poświęciła na przykład swoje części czy coś tam, żeby Zane mógł przetrwać. Jest też ciekawa teoria, że Zane, którego mamy teraz, to nie jest ten stary oryginalny Zane, tylko jego kopia. Ten oryginalny został zniszczony w czasie fuzji, a Pixal po prostu miała tą kopię w zanadrzu właśnie w tym imperialnym klasztorze. Tłumaczyłoby to to, dlaczego ma na sobie ten nowy strój, tym bardziej, że są to stroje zastępcze dla tych skory, w sensie w Powstaniu Smoków są to takie główne, ale w oryginale były one zastępcze, a przynajmniej takie informacje dostaliśmy, także wyjaśniałoby to, skąd Zane był już w tym nowym stroju. Jakbym miał obstawiać którąś z tych rzeczy, to powiedziałbym, że będzie to coś związane z Mistrzem Wu, ponieważ jak wiemy, ta historia tej kapsuły ma nie zostać wyjaśniona w następnym sezonie, ale dopiero w sezonie trzecim. Trochę szkoda, prawdę powiedziawszy, bo chyba już mamy oficjalne potwierdzenie tego, że Mistrz Wu nie żyje, w końcu no wątpię, żeby opanował jakieś nowe moce, chyba po prostu jest duchem. No i troszkę szkoda, prawda? Tyle lat, tyle wspomnień, taki wspaniały sensei, a teraz już go z nami nie ma niestety. Chociaż w pewnym sensie to bardzo dobrze, ponieważ dzięki temu charakter Lloyda zostanie mocno rozwinięty i będzie on jeszcze lepszym mistrzem i bardziej dojrzał-, dojrzałym bohaterem niż jest aktualnie, co mi się naprawdę podoba, bo w nowej roli sprawdza się po prostu znakomicie. Nie zapominajmy jednak o opcji trzeciej, czyli o tym, że Kai się poświęci, żeby uratować Wildfire, no i sam przy tym zginie.
Wypier...